Cześć, jestem Wero. Dzisiaj czekam na wizytę specjalnych gości, więc przygotuję dla nich przepyszne, bardzo łatwe i szybkie ze Sri Lanki ciasto daktylowe. Zaczynamy! Kamera. Akcja! Składniki: daktyle, masło w pokojowej temperaturze, mąka, cukier, jajka, proszek do pieczenia i soda oczyszczona i kardamon w proszku. Zaczynamy! Daktyle kroimy drobno i wrzucamy do miseczki. Będziemy je musieli zalać wrzątkiem. Teraz, jak już mamy daktyle pokrojone, bierzemy łyżeczkę sody i zalewamy wszystko gotującą się wodą, wrzątkiem. I odstawiamy na bok, żeby nasiąkło. W miseczce zmieszamy mąkę, ciach, i łyżeczkę proszku do pieczenia. To bierzemy na bok. A teraz do gara masło i cukier. Musimy z tego zrobić krem. Teraz dodajemy po jednym jajku.
Mamy już cudną śmietankę. Teraz dodajemy przyprawy, czyli kardamon. 3 łyżeczki i mieszamy. Teraz powoli dodajemy mąkę. Też stopniowo, żeby nie wszystko naraz. Już na sam koniec jeszcze dodajemy daktyle z tą wodą, w której one się moczyły, i to też partiami. Teraz już będziemy mieszać łyżką, żeby jednak te daktyle nam zostały w kawałkach. Teraz przygotujmy foremkę. Ja już mam taką z papierem. Tradycyjnie na spód jeszcze dołożę ten papier od masła. I teraz 180 stopni Celsjusza, góra dół, 20 minut do suchego patyczka. Sprawdźmy. Pięknie wyrosło, ciemniutkie. Sprawdzamy patyczkiem. Suchutki, czyli gotowe. Przepis na przepyszne ciasto daktylowe jest niesamowity, bardzo szybki, łatwy.
Przyznam, że jak ciasto się piekło, to kiszki <laughs> grały mi marsza dosyć ostro. Wyrosło niesamowicie. Jest przepyszne. Ja już skosztowałam, dlatego polecam Wam. Spróbujcie. Jest niesamowite. Można dodać jeszcze owoce, można dodać, tak jak tutaj, gałkę lodów Waszych ulubionych albo przepyszną kawusię. Dlatego spróbujcie sami, dajcie lajka, subskrybujcie, ustawcie dzwoneczek na wszystkie powiadomienia, bo takich cudów ze Sri Lanki będzie jeszcze więcej. Do zobaczenia!